Cześć, znajdujemy się w gospodarstwie SOLIDEX. Oceniamy dzisiaj rzepak, który dojrzewa na podstawie technologii firmy Agro-Efekt. Możemy podziwiać efekt działania poprawnie sformułowanej technologii nawożenia i biostymulacji w uprawie zbóż. Zachęcamy do stosowania naszej technologii w przyszłym sezonie z tego tytułu, że jest sprawdzona.
Gleba, prawdziwe serce gospodarstwa rolnego, miejsce, gdzie zaczyna się proces produkcji roślinnej. To, jak dbamy o nią na każdym etapie, od planowania uprawy, przez prace polowe, aż po zabezpieczenie ścierniska, ma ogromny wpływ na jej właściwości. Parametry takie jak żyzność, urodzajność i zasobność nie są stałe i mogą się zmieniać. Dlatego tak ważna jest pielęgnacja i regeneracja gleby. Czas po żniwach to czas na rewitalizację, przemyślane działania i włączenie wiedzy. Polecam Państwu sprawdzone rozwiązania Agro-Efekt. Zapraszam do kontaktu.
Przed nami rzepak ozimy prowadzony w technologii firmy Agro-Efekt. Proszę Państwa, jeżeli sobie podsumujemy cały okres wegetacyjny, musimy cofnąć się do czasu wzrostu jesiennego. Był to czas dosyć wymagający. Jeżeli chodzi o nawożenie mineralne, było tutaj włączenie nawożenie dolistne poprzez zastosowanie produktów z linii Efekt, takie jak rzepak Efekt w dawce dwa kilogramy w celu zbilansowania dawki żywieniowej pod kątem makro i mikroelementów. Warto pamiętać, że rzepak koduje plon w okresie jesiennym. Mamy tutaj na myśli ilość pędów bocznych oraz przyszłych łuszczyn, także nie możemy tutaj dopuścić, aby doszło do realnych niedoborów składników pokarmowych przed spoczynkiem zimowym. W sytuacji jesiennego dokarmiania również zastosowano nawóz wysoko skoncentrowany pod kątem boru, taki jak Bor Efekt Plus S w dawce półtora kilograma na hektar w celu uzupełnienia tego pierwiastka i zapobiegania ewentualnych wystąpieniom niedoborów na szyjce korzeniowej. Warto pamiętać, że bor musi być lokowany w ilości dwustu, minimum dwustu gram tego pierwiastka przed spoczynkiem zimowym. Wiosną, po wznowieniu wegetacji, kontynuowaliśmy nawożenie stricte mikroelementowe pod kątem boru oraz molibdenu. Zastosowaliśmy tutaj taki produkt jak Filgreen Alia w ilości dwóch litrów na hektar w celu uzupełnienia tych pierwiastków oraz wsparcia roślin pod kątem biostymulacji i zabezpieczenia roślin przed różnymi stresami biotycznymi i abiotycznymi. Wspieraliśmy również zabiegi produktami takimi jak Aminotech Plus, które zawierają wysoką koncentrację aminokwasów w celu przyspieszenia wchłaniania między innymi składników pokarmowych.
W okresie maja zastosowano również jeszcze wysoko skoncentrowany nawóz Power Effect Micro w celu dostarczenia takich pierwiastków jak cynk, mangan, molibden i miedź. W celu lepszego przetworzenia azotu chcemy pracować na niskich wartościach azotu mineralnego. Z tego tytułu potrzebujemy pierwiastków, które będą efektywnie przetwarzały ten azot na plon.
Nowość rzepaku ozimego, sto dziesięć procent wzorca w zeszłym sezonie, numer cztery w badaniach Coboru, z programu hodowlanego Zdrowa Łodyga, co możemy dzisiaj zobaczyć. Plon buduje ilością łuszczyn na metrze kwadratowym, duża liczba rozgałęzień bocznych. Dołącz do grona szczęśliwych adaptowiczów, wybierz odmianę na ten sezon.
Lustrujemy dzisiaj pszenicę, w których przed plonem były buraki cukrowe. Plantacja została założona późną jesienią w ilości trzystu czterdziestu ziarniaków na metrze kwadratowym. Na wiosnę konieczne było dokrzewianie plantacji produktami takimi jak Fortestim Plus w dawce dwa litry na hektar w celu dostarczenia najważniejszych składników pokarmowych. Dodatkowo zastosowany był tutaj Mangan Effect w dawce jednego litra. Zabieg miał na celu efektywne dokrzewienie, jakie tutaj aktualnie dzisiaj widzimy. W dalszej kolejności w okresie maja z racji dosyć dużych zawirowań temperaturowych zastosowano z naszej firmy bardzo silny biostymulator, taki jak Bimor w dawce dwudziestu pięciu mililitrów w celu podniesienia efektywności procesów fizjologicznych, takich jak fotosynteza czy chociażby metabolizm. Finalnie na liść flagowy dodatkowo zostały zastosowane również produkty takie jak Power Effect Micro oraz Aminotec Plus. Zabieg miał na celu dostarczenie najważniejszych mikroelementów, takich jak mangan, miedź, cynk, poprzez zwiększenie zawartości białka oraz finalne podniesienie parametrów ziarna. Na dzień dzisiejszy plantacja rokuje bardzo dobrze. Czekamy na wysokie plony.
FABIAN, nowość z hodowli Danko o bardzo wysokim i stabilnym poziomie plonowania. Dodatkowo wysoka zdrowotność, również na choroby kłosa, ze względu na luźny kłos, co można zobaczyć, mniejsza podatność na fuzariozy. Może być uprawiana na glebach o nieuregulowanym pH. Potęga zdrowotności plonu i zimotrwałości. FABIAN to pszenica, którą można uprawiać również po późno schodzących przedplonach, jak burak cukrowy, kukurydza. FABIAN do kupienia w firmie Agro-Efekt.
Te oraz inne odmiany do nabycia w firmie Agro-Efekt.